A R H N dot E U.
W Sunset City firma Fizzco kontroluje wiele aspektów życia zadowolonych z tego konsumentów. Gdy pewnego razu podczas premiery najnowszego napoju energetyzującego Overcharge na światło dzienne wychodzą niespodziewane efekty uboczne napoju, znaczy zamienia on pijących w bezmózgie potwory, korporacja nie ma problemu z zatuszowaniem sprawy, po prostu odcinając całe miasto od reszty świata, pozostawiając mieszkańców sam na sam z potworami, bez nadziei na ratunek. Ekskluzywny dla Xboxa One Sunset Overdrive to wysoce stylizowana, otwarta, zręcznościowa gra T P S, w której wcielamy się w jednego z niewielu pozostających jeszcze przy życiu mieszkańców miasta, próbujących zażegnać ten dość specyficzny kryzys. Nasz bohater nie przejmuje się jednak niebezpieczeństwem, wie bowiem, że jest postacią z gry wideo i wykorzystuje ten fakt, by naginać przedstawiony świat do swojej woli, korzystając z kreskówkowej fizyki, wykonując nadnaturalne ataki i pyskując bezcielesnemu narratorowi. Takie niepoważne podejście do fabuły gry jest miłą odskocznią od traktujących się zbyt poważnie gier tego gatunku i pozwoliło scenarzystom na stworzenie szalonego scenariusza bez konieczności martwienia się o takie bzdury jak spójność, sens czy zdrowie psychiczne grających. Cała przygoda naszpikowana jest gagami rodem z kreskówek zwariowanych melodii i żartami dla fajowych nastolatków.
Okej, luz, no to pędzę. Hej, jak kontaktujemy się z Samem, gdy żadne z nas nie trzyma słuchawki?
E, no wiesz, technika.
Technologia?
Nie komplikujmy spraw, czepiając się takich małych szczególików fabularnych, dobrze?
Było to sporym wyzwaniem dla tłumaczy, którzy musieli przenieść typowo amerykański dowcip na polskie realia i niestety efekt końcowy jest bardzo nierówny. O ile angielska wersja gry jest cięta i zabawna, polska przypomina często podstarzałego japiszona próbującego skomunikować się ze swoim synem grypsami przestarzałymi o dwadzieścia lat. Gdy gra każe mi turlać dropsa albo trzymać się ramy, cofam się pamięcią do czasów, gdy ja byłem młody, a te hasełka już bardzo stare. W dodatku miejscami zdarzają się literówki, większe błędy w formatowaniu tekstu, a i polscy aktorzy głosowi nie umywają się do oryginałów. W większości gier byłoby to do przełknięcia, ale w Sunset Overdrive, gdzie humor jest sercem przygody, tak przeciętna robota nie powinna była mieć miejsca. Shrek to to niestety nie jest, więc moją szczerą sugestią jest w miarę możliwości granie w angielską wersję gry. Sama rozgrywka toczy się wokół typowych sztamp gatunku otwartego świata. Biegamy od markera do markera na naszej minimapce, wykonując zadania fabularne i poboczne, popychając w ten sposób historię do przodu. Główną mechaniką Sunset Overdrive jest konieczność grindowania, czyli ślizgania się po krawędziach budynków, barierek czy podwieszonych nad ulicami kablach wysokiego napięcia w stylu Tony'ego Hawka czy Jet Set Radio.
Gra skonstruowana jest w taki sposób, by poruszanie się pieszo było nieopłacalne, a wykonywanie sztuczek związanych ze ślizganiem, podwieszaniem i odbijaniem od samochodów nagradzane jest nabijaniem mnożnika siły naszych ataków. Jesteśmy więc zmuszeni do bycia w ciągłym ruchu. Do walki zabrać możemy kilka z zakupionych wcześniej broni, z których każda ma swoje własne statystyki oraz mocne i słabe strony. W większości nie są to również typowo sztampowe spluwy, a raczej survivalowe pukawki złożone z wszelkiej maści gratów. Eksplodujące pluszowe misie, karabiny strzelające winylami albo drony z doczepionymi pistoletami. Do każdej broni możemy przypiąć modyfikację w postaci manipulatorów, które dodają jej drugorzędny efekt dodatkowy. Nasze gnaty zdobywają też doświadczenie. Im więcej ich używamy, tym stają się lepsze. Stojąc w bezruchu na ziemi, wystawiamy się na bezpośrednie ataki, a to oznacza niestety pewną śmierć, więc perfekcyjne opanowanie mechanik ślizgów jest tu obowiązkowe i muszę przyznać, początkowo sprawiało mi wiele problemów. Celowanie i obracanie kamery kontrolerem przy jednoczesnym pilnowaniu ramp i rurek do grindowania tak, by nie stracić combo, jest bardzo wymagające i przez pierwszych kilka godzin gry miałem z tym spore kłopoty, często spadając na ziemię prosto w paszczę mutantów. W pierwszym akcie gry walczyłem więcej ze sterowaniem niż przeciwnikami, ale wkrótce potem mój mózg dostroił się do specyficznych oczekiwań tytułu i choć nigdy nie doszedłem do punktu, w którym sterowanie stałoby się moją drugą naturą, to w dalszych częściach kampanii potrafiłem już w miarę swobodnie poruszać się po mieście i wykonywać imponujące, precyzyjne manewry. Same jednoosobowe misje, które oferuje gra, są przyjemne, pomysłowe i różnorodne. Ukończenie kampanii z pominięciem zadań pobocznych zajmie nam około siedmiu godzin i choć wśród naszych przygód znajdą się typowe fetch questy, to nie zabraknie też celów bardziej różnorodnych. W jednej misji poprowadzimy fruwającą maszynę, w innej eskortujemy towarzyszy w bezpieczne miejsce, w kolejnej przetestujemy prototypową broń i tak dalej. Jest też szereg misji, które można skategoryzować jako pseudo Tower Defense. W tych otrzymujemy dostęp do szeregu pułapek, które najpierw musimy rozstawić na określonym obszarze, a potem chronić go przez określoną ilość czasu, aktywując je oraz własnoręcznie siejąc zamęt w hordach glutopotworów. Dostępnych jest też cała masa zadań pobocznych, odblokowujących dla nas dodatkowe modyfikatory dla broni oraz specjalne odznaki wpływające na naszą postać, a także kilkaset opcjonalnych znajdziek do zebrania i bonusowych wyzwań do odblokowania. W Sunset Overdrive jest więc co robić zarówno w ramach głównego wątku fabularnego, jak i poza nim. Miasto Sunset nie jest może największym sandboxem w historii gatunku, ale wygląda to na celowy zabieg, bo jest ono wyraźnie zbite. Dzięki temu na ekranie zawsze dzieje się dużo, lokalizacje są przygotowane bardzo szczegółowo i ciągle jest co robić bez konieczności marnowania czasu na podróżowanie z jednego końca mapy na drugi, by znaleźć coś do roboty.
I oczywiście, nie zrozumcie mnie źle, Sunset City nie jest pod żadnym pozorem małe, jest w sam raz, ale skupienie gry na rampach i strefach do ślizgu, które z natury muszą stać blisko siebie, by pozwalać na kombosy, potęguje wrażenie gęstego rozmieszczenia obiektów na wizualnie małych obszarach. Zagęszczenie geometrii ma również jeszcze jeden plus, który ładnie współgra z całością doświadczenia. Gra wygląda po prostu żywo. Po ulicach szwędają się zarażeni, na jezdniach stoją całe sznureczki opuszczonych samochodów, a tu i ówdzie przycupnie nawet przepyszny gołąbek. Pomaga fakt, że stylizowana na szaloną kreskówkę oprawa graficzna gustuje w ostrych, żywych, niemal neonowych kolorach. Z ekranu wręcz leje się cukier, a bogactwo efektów cząsteczkowych i wysokiej jakości tekstury powodują, że jest to jedna z najładniejszych gier dostępnych dziś na Xboxa One. Nie można się też nie uśmiechnąć, widząc przywiązanie do szczegółów w tworzeniu komiksowej, luźnej atmosfery. Eksplozje pozostawiają po sobie wyłaniające się z dymu tekstowe onomatopeje, a po każdej śmierci powracamy na planszę w jednej z kilkudziesięciu genialnych animacji odrodzenia, które bardzo podobają się również samemu głównemu bohaterowi. Sunset Overdrive zachęca nas do tego, żeby się w nim bawić i nie przejmować się niczym. To nasz świat, nasze zasady i nasza zabawa. Jasne, nie wszystko jest idealne. Nie spodobał mi się na przykład przekombinowany system modyfikatorów. Są ich aż trzy oddzielne kategorie. Wspomniane wcześniej modyfikatory dla broni, które dodają do nich specjalne efekty, osobne wzmocnienia postaci, które dodają efekty naszym sztuczkom i atakom wręcz, oraz manipulatory, które wpływają na zdolności pasywne, takie jak zwiększanie zadawanych obrażeń czy pojemności magazynków. Problem polega na tym, że do gniazd załadować możemy dziesiątki różnych kombinacji modyfikatorów, z których każdy trzeba osobno odblokować lub kupić, a potem nie tylko śledzić, czy możemy już zyskać dostęp do jakichś nowych, ale też pilnować tego, by ręcznie powiększać poziomy doświadczenia tych zaekwipowanych. Było przy tym tyle zachodu, że gdzieś w połowie gry uznałem, że nie chce mi się już w tym babrać i bez żadnych problemów kończyłem ją bez przejmowania się bonusami. Być może niektórym z was doprecyzowanie każdego elementu postaci będzie sprawiało dużo radości, ale mnie ciągłe nawigowanie menu po prostu psuło zabawę, zdecydowanie spowalniając bardzo dynamiczną rozgrywkę. Dodatkiem do trybu jednoosobowego jest lekki i przyjemny multiplayer kryjący się pod nazwą Brygada Chaos. Ośmiu graczy spotyka się wówczas w grze, wykonując kolejno szereg prostych misji. Obroń, zniszcz, pokonaj, dotrzyj. Tryb jest kooperacyjny, ale dodatkowym napędem jest punktacja, więc chociaż walczymy o wspólny cel, rywalizujemy ze sobą, by wykręcić wyższy wynik niż towarzysze. W Brygadę Chaos gra się fajnie, bo nie jesteśmy w niej ograniczeni, mogąc przemieszczać się w miarę dowolnie po całej mapie, a dynamika biegania od zadania do zadania całą grupą graczy jest naprawdę zabawna. Z trybu single player do multi przenosimy wszystkie nasze bronie, modyfikatory oraz ciuchy, zachowując swój zakręcony indywidualizm. Tryb sieciowy jest tu jednak wyraźnie tylko dodatkiem i nie wyobrażam sobie, żeby na dłuższą metę zbudował wokół siebie kult rangi Halo czy Call of Duty.
Ogółem rzecz ujmując, Sunset Overdrive to bardzo interesująca pozycja dla posiadaczy konsoli Microsoftu. Wyjątkowe doświadczenie próbujące za wszelką cenę odróżnić się od konkurencyjnych propozycji i zazwyczaj wychodzi mu to na dobre. Chociaż można tu wyróżnić elementy wspólne z takimi grami jak Infamous, Saints Row, Crackdown czy Jet Set Radio, to nowej propozycji Insomniac udaje się zachować swój indywidualny styl godny nowej generacji Xboxa. Polecam fanom otwartych miast i amerykańskiego poczucia humoru.